Laboratorium Dextera. Historia chłopca geniusza, który posiadał własne laboratorium ukryte w swoim pokoju. Gdy byłem mały, to sam chciałem mieć takie laboratorium, gdzie dostęp mam tylko ja i mógłbym w nim tworzyć co tylko chcę. Zastanawiałem się jednak nad jedną rzeczą. Czemu Dexter trzyma swoje laboratorium w sekrecie przed swoimi rodzicami? To jest więcej niż oczywiste, że oni zdają sobie sprawę z geniuszu syna, w końcu posiada setki nagród naukowych, ma najlepsze oceny w klasie oraz wymyślił swoją pierwszą maszynę, gdy był jeszcze niemowlakiem. Podpowiedzią może być angielskie outro, które pojawiało się na końcu każdego odcinka.
Enter at your own peril, past the vaulted door where impossible things may happen that the world's never seen before.
In Dexter's laboratory lives the smartest boy you've ever seen. But Dee Dee blows his experiments to smithereens. There is gloom and doom while things go boom in Dexter's Lab.
Skupmy się na ostatnim zdaniu. Czemu jest tu mowa o mroku i zniszczeniu? Cóż, jest teoria, która mówi, że pewnego dnia w laboratorium doszło do tragicznego wypadku, w którym zginęła cała rodzina Dextera, a on sam przeżył, ale został ranny. Nie chce mi się wierzyć w to, że Dexter mógł popełnić jakiś błąd i że stało się to z jego winy. Sugerując się przedostatnim zdaniem w outro, można dojść do wniosku, że była to wina Dee Dee, która jak zwykle majstrowała coś w laboratorium. Osoby, z którymi teraz żyje Dexter, to klony jego oryginalnej rodziny, które stworzył dzięki nauce. Na poparcie tej tezy jest kilka argumentów. Po pierwsze, tłumaczyłoby to, dlaczego jego rodzina w bajce wydawała się ociężała umysłowo. Zmniejszałoby to prawdopodobieństwo dowiedzenia się prawdy. Stworzył Dee Dee wyjątkowo głupią i lojalną, gdyż wiedział o jej wścibskości, więc dlatego jego siostra nawet jak buszuje w laboratorium, to nie znajduje niczego podejrzanego i nie mówi rodzicom o nim. Wiele razy widzieliśmy w odcinkach, jak rodzina znajduje się w centrum wybuchu, czy też zamienia się w potwory, a potem i tak nic im się nie dzieje. Jest to sprawka chłopca, który stworzył klony w taki sposób, aby nie można było ich zranić czy też zabić. Dexter jest pewien, że jest lepszy od swojego rywala, gdyż zaznacza, że posiada umiejętność w tworzeniu i odtworzeniu życia. W kilku odcinkach zostało nam pokazane, że Dexter potrafi tworzyć klony, co umacnia teorię. Potrafi kontrolować centralny układ nerwowy, który wpływa na zachowanie ludzi. Potwierdzone to zostało w jednym z odcinków, gdzie Dexter zamienia mózgi psa i dinozaura. Chłopak zaprogramował we wspomnianych klonach przyspieszony proces starzenia się, co zostało ukazane w odcinku Stary Człowiek Dexter. Pokazał, że potrafi bawić się czyimś intelektem w odcinku Asystent Dextera, co odnosi się do Dee Dee i jej debilizmu. W pewnym odcinku mama Dextera zachorowała. Dexter wtedy strasznie się zaniepokoił. Chłopak jest geniuszem, więc zwykłe przeziębienie raczej nie wywołałoby u niego takiego niepokoju. Chodziło o to, że przecież zaprogramował klony w taki sposób, aby nie można było ich zranić czy też zabić, więc przestraszył się, że popełnił błąd w programowaniu, gdyż choroba tutaj nie powinna mieć miejsca.
Właśnie tak to się przedstawia. Napiszcie w komentarzu o waszych wrażeniach i dajcie łapkę w górę, jeśli materiał się wam spodobał, i zostawcie suba. Dzięki za oglądanie i na razie.
Wybuchowo tak wiruje w spak Dextera świat.